Cześć! Dzisiaj jest z nami Fondriest MIG dwa zero, czyli podstawowy rower szosowy tej marki. Jak przypomnijmy, być może już wiecie z portalu bikeWorld, są to rowery dostępne w sieci sklepów Media Expert. No i właśnie taki podstawowy rower szosowy Fondriesta mieliśmy okazję wnikliwie przetestować na naszych pagórkowatych trasach wzgórz Trzebnickich. I muszę przyznać tak już na wstępie, że to całkiem interesujący rower, zważywszy, że to jednak bardzo podstawowa maszyna, kosztuje dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Naprawdę sympatycznie prowadzi się, jest taki pewny, bezpieczny w odbiorze. Oczywiście jest to podstawowy rower szosowy, także tutaj nie spodziewajmy się jakiejś niesamowitej wyścigowej dynamiki, ale ogólnie jest to sprzęt całkiem godny polecenia, a na to wszystko składa się szereg czynników, o których teraz Wam dokładnie opowiem. Myślę, że warto zacząć od tego, jak ten rower został zbudowany. Oczywiście oparty jest o aluminiową ramę, ale ta jest całkiem sympatycznie wykonana. Zwróćcie uwagę, ma wewnętrzne prowadzenie pancerzy. Wprawdzie bardzo proste, dlatego że oba pancerze przerzutkowe biegną tą samą dziurą, czyli ten od przedniej przerzutki, czyli od lewej manetki, tak śmiesznie tutaj zakręca do środka. Natomiast no, faktycznie to nie jest jakiś problem w trakcie użytkowania, a rower wygląda bojowo, sportowo, ma fajnie pochowane linki wewnątrz ramy. Po prostu wygląda to nowocześnie i zwyczajnie może się podobać. I generalnie linia tego roweru jest naprawdę interesująca. Takie jedynie, co mi się akurat nie podoba, to jest taka bardzo masywna, duża główka ramy, która jest wyraźnie szersza niż wszystkie pozostałe rury. Ale mówię, pamiętajmy, to jest bardzo podstawowy sprzęt, który po prostu jest atrakcyjny cenowo i myślę, że w tym budżecie on po prostu świetnie wygląda. Do tego mamy karbonowy widelec, który, uwaga, ma również karbonową rurę sterową i to ewidentnie przekłada się na komfort jazdy. Ja tym rowerem specjalnie pojeździłem po takich ciężkich brukach, które przypominają takie flandryjskie najgorsze kocie łby i naprawdę przód tego roweru jest komfortowy i ogólnie uważam, że cały frameset, czyli właśnie rama oraz widelec, naprawdę są w Fondrieście na plus. Do ramy MIG dwa zero zamontowano całkiem solidne i wytrzymałe koła, które są oparte o podstawowe piasty Shimano i obręcze sygnowane logotypem Fondriest i te koła są naprawdę dobrym produktem. Ja sprawdziłem je na takich no, ciężkich brukach, które są charakterystyczne dla wręcz flandryjskich klasyków, kocie łby i naprawdę te koła są odporne na rozcentrowanie, a fakt, że są sztywne, bardzo podnosi jakość prowadzenia i takie, no powiedzmy, przyjemność podczas przyspieszania, chociaż pamiętajmy, że ten rower nie jest jakoś wyjątkowo dynamiczny. Jednak tutaj masa całego tego testowanego Fondriesta to dziesięć i pół kilograma bez pedałów, koła nie są też zbyt lekkie, opony Schwalbe Lugano dwa też nie należą do jakby, jakby króli przyspieszenia i, i prędkości, także ten rower po prostu jest jakby Sprawny, jeżeli chodzi o przyspieszanie, ale w tej skali prędkości no, dostosowanej do tych tanich podstawowych rowerów szosowych, no bo to jest podstawowy rower szosowy. Ale naprawdę koła na plus, wytrzymałe i takie właśnie mają być w budżetowym rowerze szosowym. Do tego osprzęt Shimano Claris, czyli system dwa razy osiem, naprawdę sprawny w jeździe szosowej, precyzyjnie zmienia biegi pod obciążeniem, na stojąco, wrzuca, zrzuca, tutaj nie ma żadnych problemów, naprawdę ergonomiczne też klamkomanetki, po prostu osprzęt dostosowany poziomem do tego roweru, też bardzo fajnie wyglądający. Zwróćmy uwagę, że Shimano Claris naprawdę świetnie się prezentuje. Akurat grupa jest praktycznie pełna, oprócz tego, że hamulce to Tektro, ale właśnie te hamulce naprawdę skutecznie hamują. Ja jestem zadowolony, bo jeżeli chodzi o moc hamowania, jakieś takie agresywne spowalnianie podczas zjazdów, przed zakrętami, naprawdę tutaj na wysokim poziomie. Rower naprawdę kompletny, jeżeli chodzi o wyposażenie, wszystko jest ze sobą spójne, działa na dobrym poziomie i tak naprawdę pasuje do charakteru podstawowego roweru szosowego, jest łatwy w obsłudze i bezpieczne, takie dostosowane do każdego, kto po prostu wchodzi na rower i nie musi się zastanawiać, jak to działa, bo to wszystko po prostu dobrze działa. Warto jeszcze powiedzieć, że fajna jest kierownica, szczególnie dolny chwyt naprawdę dobrze leży w dłoniach i tym rowerem dzięki temu wygodnie podróżuje się właśnie trzymając za dolny chwyt kierownicy. Przechodzimy do najbardziej istotnych kwestii, czyli tego, jak na tym rowerze się siedzi oraz jak Fondriest prowadzi się po prostu podczas jazdy na szosie. Jeżeli chodzi o pozycję na rowerze, zwróćcie uwagę, że ja akurat mam mostek mocno obniżony, natomiast tutaj producent zostawia sporo miejsca na to, żeby sobie podnieść tą pozycję, a sama rama nie jest zbyt długa, chociaż nie jest też bardzo krótka. To jest taki rower, który jest gdzieś pomiędzy taką wyścigową szosówką, a szosówką zupełnie turystyczną. Myślę, że bardzo fajna kompozycja po prostu dla osób, które chcą szybko potrenować sobie na szosie, chcą wejść w świat rowerów szosowych i nie chcą, żeby to był taki bardzo powolny, zamulający, turystyczny rower, ale też nie oczekują sportowej, mocno pochylonej sylwetki. I tutaj właśnie jest taki dobry miks tego. Tak jak powiedziałem, niezbyt długa pozycja, w sensie niezbyt długa górna rura, dosyć długi mostek i duża możliwość regulacji wysokości kierownicy, dlatego że producent zostawia tutaj sporo miejsca na rurze sterowej i jakby to jest takie ułożenie ciała, które jest już takim wejściem w świat sportowej szosy, ale jeszcze nie jest to taka agresywna pozycja, która wymaga niesamowicie rozciągniętej sylwetki, mocnego naginania karku. A jeżeli chodzi o prowadzenie, no to Fondriest MIG dwa zero jest naprawdę ciekawym rowerem, dlatego że właściwie już od pierwszych kilometrów, od samego wejścia na ten rower, ja czułem się na nim bardzo komfortowo i właściwie jakby pewnie, tak jak u siebie, tak jak na swoim rowerze, nie potrzebowałem jakiegoś okresu adaptacji. Prowadzi się bardzo bezpiecznie i przewidywalnie, właściwie jest też do tego taki stabilny. Jeżeli na przykład jedziemy, nie wiem, sobie spokojnie, chcemy coś zjeść, zrobić zdjęcie, wyciągamy coś z tyłu z kieszonki, puszczamy kierownicę, rower totalnie nie jest nerwowy, jedzie cały czas swoją linią do przodu. Jeżeli chodzi o skręcanie, podobnie. Po prostu wchodzimy w zakręt, pochylamy się, a rower prowadzi się jak po sznurku. No i to jest fajne, bo to jest ważne, żeby rower szosowy niekoniecznie miał sto pięć, Ultegrę czy Dura-Ace'a, ale żeby po prostu dawał nam frajdę z jazdy, dawał takie bezpieczeństwo i poczucie tego, że wiemy, co się dzieje. I właśnie na Fondriestie tak jest. Tutaj jest fajnie wyważone prowadzenie między taką stabilnością a dynamiką potrzebną do takiego sprawnego, szybkiego pokonywania zakrętów i naprawdę MIG dwa zero daje radę w terenie, Jest to rower bardzo podstawowy. Pamiętajmy o tym, że tutaj nie będzie takiej niesamowitej dynamiki, takiego jeżdżenia jak na takiej drogiej szosie, że po prostu jedziemy i rzeczywiście czujemy, że ten rower no, zapierdziela niesamowicie szybko. Tylko to jest sprzęt, który prowadzi się bardzo poprawnie, ale oczywiście jest na tyle podstawowy, no, że nie jest tak szybki jak wyścigowe szosy, które często macie okazję na portalu bikeWorld oglądać, ale mówię, jako całość w odbiorze jest naprawdę przyjazny, mi się po prostu na nim dobrze jeździło, uważam, że to udana konstrukcja. Na koniec jeszcze kilka słów o komforcie. No to jest rower aluminiowy, więc oczywiście on nie tłumi tak doskonale drgania jak konstrukcje karbonowe, ale trzeba powiedzieć, że cały przód roweru, czyli karbonowy widelec wraz z rurą sterową, naprawdę sprawnie pochłaniają drgania i tutaj super. Jeżeli chodzi o jazdę po jakichś dziurach, chropowatych asfaltach, bruku, przód roweru świetnie wybiera nierówności, świetnie wybiera drgania, absorbuje po prostu wibracje. Natomiast tył, no jak to aluminiowa konstrukcja, czuć, że daje yy, znać o tym, po czym jedziemy, yy, naszym plecom i pośladkom, ale jako całość nie ma tutaj yy, dramatu, szczególnie że opony to aż dwadzieścia osiem milimetrów, także całościowo rower naprawdę daje sobie radę nawet na gorszych nawierzchniach. Jeszcze chciałem zwrócić uwagę, że rower, tak jak powiedziałem, ma oponę dwadzieścia osiem milimetrów, z tyłu jest mnóstwo miejsca nawet na szerszą oponę, natomiast z przodu to już jest tak naprawdę maksimum, ile można włożyć, no ale jest tam jeszcze kilka milimetrów takiego przepisowego marginesu bezpieczeństwa, żeby ewentualnie opona nie otarła gdzieś o widelec. I jako całość jest to fajna kompozycja. Także podsumowując, Fondriest MIG dwa zero to podstawowy, ale bardzo fajnie zestrojony i dobrze jeżdżący rower szosowy, który pozwoli w nie tak dużych pieniądzach każdemu wejść po prostu w świat kolarstwa szosowego i nabyć swój pierwszy rower szosowy, który będzie sprawny, bezpieczny, wygodny, dobry w prowadzeniu. Oczywiście nie tak dynamiczny jak wyścigowe szosówki z górnej półki, ale naprawdę jest to rower, który jeździ na tyle dobrze, że porównując go do niektórych szosówek droższych, na których miałem okazję jeździć, mających na przykład sto pięć czy Tiagrę, ale też właśnie taką podstawową aluminiową ramę, no to ten jest jednym z tych lepiej jeżdżących i zwyczajnie spodobała mi się jazda na tym sprzęcie. A jeżeli interesuje Was pełna oferta Fondriesta, koniecznie wejdźcie na stronę media expert kropka p l, ponieważ właśnie firma Media Expert jest dystrybutorem tej marki w Polsce. Jeżeli podobało Wam się to wideo, koniecznie zostawcie kciuka w górze, zostawcie też suba, żeby być na bieżąco z naszymi treściami. No i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się!